Na ławce pod latarnią, gdy noc się już tli, siedzą dwaj królowie życia, znów razem jak dni. Gawron z piwem w dłoni, z ptakiem na ramieniu, a Moris śmieje się, jakby był w Edenie. Gawron i Moris, panowie pod chmurą, z piwkiem i bekiem, bez smutku i biur. Nie pytaj ich o jutro, bo mają dziś, z ptakiem na ramieniu i ogniem w głębi liść. Moris w czapce Lechii, z nosem jak burak, z brodą krótką, ale sercem jak rura. Gawron filozof, co mówi jak prorok, lepiej tu na ławce niż w złotym więzieniu bloku. Moris w czapce Lechii, z nosem jak burak, z brodą krótką, ale sercem jak rura. Gawron filozof, co mówi jak prorok, lepiej tu na ławce niż w złotym więzieniu bloków. Gawron i Moris pośród nocnych dróg nie mają nic, ale mają swój Bóg. Niech świat się śmieje, niech mija ich czas, oni mają siebie i świat swoich las. Nie pytaj ich o plany, bo plan to jest mit. Ich plan to dziś wieczorem nie rozlać browar w kit. I choć wyglądają jak cień tego świata, ich śmiech rozświetla noc, jakby przyszła szarża lata. Gawron i Moris, dwóch mistrzów ulic, w brudzie i w dymie, ale wolnych jak nic. Nie znajdziesz ich w książkach, ni w biurach, ni w T V, ale w sercu tej ławki, gdzie życie się śni. Gawron i Moris, dwóch mistrzów ulic, w brudzie i w dymie, ale wolnych jak nic. Nie znajdziesz ich w książkach, ni w biurach, ni w T V, ale w sercu tej ławki, gdzie życie się śni.
Na ławce pod latarnią, gdy noc się już tli, siedzą dwaj królowie życia, znów razem jak dni. Gawron z piwem w dłoni, z ptakiem na ramieniu, a Moris śmieje się, jakby był w Edenie.
Nie pytaj ich o plany, bo plan to jest mit. Ich plan to dziś wieczorem nie rozlać browar w kit. Niech świat się śmieje, niech mija ich czas. Oni mają siebie i świat w swotych las. Nie pytaj ich plany, bo plan to jest mit. Ich plan to dziś wieczorem nie rozlać browar w kit. I choć wyglądają jak cień tego świata, ich śmiech rozświetla noc, jakby przyszła szarża lata. Gawron i Moris, dwóch mistrzów ulic, w brudzie i w dymie, ale wolnych jak nic. Nie znajdziesz ich w książkach, ni w biurach, ni w T V, ale w sercu tej ławki, gdzie życie się śni.